Cześć, jak zapewne widzicie, dzisiaj jesteśmy na strzelnicy w terenie. A dlaczego? Bo będzie materiał o tłumikach do broni samopowtarzalnej, jak i samoczynnej typu AR15. Zapraszamy na materiał. Jak przed chwilą wspomniałem, będziemy prezentować kilka tłumików różnych firm skierowanych właśnie do broni samoczynnej, tudzież samopowtarzalnej, głównie AR15. Mamy na stole cztery różne tłumiki. Pierwszy tłumik firmy A-tec AR 40-3, bardzo mały, fajna konstrukcja. Następny firma Valhalla Industries zrobiła tłumik Thor MK2, Tactinox 5,56 oraz jako jedyny tłumik technologii Flow BK Precise DEAF 45. Ważna sprawa, nie chcemy pokazać tego, który z tych tłumików jest najcichszy, wytłumia najbardziej, ponieważ ciężko byłoby porównać tłumik tych wymiarów do większego tłumika tego typu. Więc chodzi o to po prostu, żebyście wiedzieli, czego można się spodziewać po każdym z nich. Niektóre mają redukcję gazów powrotnych, ten w ogóle jest w technologii Flow, tłumik Valhalla też ma jakąś tam redukcję blowbacku. Zobaczymy, jak to wszystko działa, jak będziemy przeprowadzać test. Przy każdym strzelaniu będę stał w jednym miejscu. Dźwięk będzie rejestrowany przez decybelomierz, który będzie stał w odległości kilku metrów ode mnie. Jeszcze dalej będzie stała kamera, a na przedpolu 50 metrów dalej będzie stała kolejna kamera, po to, żebyście usłyszeli różnicę w dźwięku rzeczywistym tu oraz dalej. Dźwięk, który jest rejestrowany tutaj, jest przekazywany w czasie rzeczywistym na telefon, także będziecie mogli to oglądać na filmie. Z czego będzie strzelane? Mamy karabinek AR15 polskiej firmy Son of Gun. Bardzo fajna konstrukcja. Lufa 14,5 cala. Tutaj mamy lufę H-bar, czyli grubościenną, ciężką lufę. Tak to zwykły karabinek, nic z nim nie zmieniałem. Zobaczymy, jak to będzie. Dobra. To pierwsze strzelanie bez tłumika, flash hider. Jako pierwszy mamy tłumik firmy A-tec, norweskiej firmy, model 40-3, czyli średniej wielkości tłumik z gamy tłumików firmy A-tec. Firma jest na rynku tłumików już od 1999 roku, więc mają dosyć duże doświadczenie, jeżeli chodzi o produkcję tłumików. Jego atutem jest niska masa oraz niewielkie wymiary. Nie ma żadnej technologii flow, technologii redukcji gazów.
Ale zobaczymy, jak będzie się zachowywał w rzeczywistości i na ile będzie w stanie wytłumić powstałe dźwięki. Dostępne gwinty w A-Tekach to prawie cała gama gwintów, które są na rynku, od modeli tam, od gwintów M14, 15, 16, 17, aż do 1 druga 28, czy nawet 5 ósmych 24, także mamy pełny wybór gwintów. AR40/3 wychodzi również przystosowany do kalibru 7,62. Tutaj oczywiście mamy 5,56 do AR-a. No ale jeżeli ktoś by chciał większy, no to również mamy w ofercie. Jako jedyny z testowanych tłumików jest w stanie wytrzymać jeden magazynek puszczony serią, według tego, co podaje producent, ale wyczytałem, że jest w stanie nawet wytrzymać 5 magazynków, co jest ciekawe. Na pewno jest to jego duży atut. Jak na te wymiary, no to super. Tłumik A-tec 40-3. Jedziemy. No słuchajcie, jestem pod mega wrażeniem, bo poza tym, że magazynek został cały zażygany, to nie odczuwałem specjalnie uderzeń gazów wylotowych w moją stronę, co mega fajnie, jak na tej wielkości tłumik, tym bardziej, że on nie posiada konstrukcyjnie żadnej redukcji gazów wylotowych. No, jestem pełen podziwu do A-Teka. Kolejnym tłumikiem, który będziemy testować, jest tłumik Thor MK2 firmy Valhalla Industries. Jest to polska firma. Na rynku jest od niedawna, ale naprawdę robią bardzo przyzwoite i porządne tłumiki. Gabarytowo jest podobny do wcześniej wspomnianego A-Teka 40-3. Jak podaje producent, tłumik ten ma konstrukcję, która pozwala zredukować część gazów, które wylatują w stronę użytkownika, przez co użytkowanie go jest troszkę przyjemniejsze, bo nie dostajemy tymi gazami powracającymi w twarz. On również wychodzi w dwóch kalibrach, 7,62, no i ten, który mamy tutaj, 5,56. Masa i wymiar bardzo zbliżony do tłumika firmy A-tec. Zobaczymy, jak się zachowuje. No powiem Wam, odczucie bardzo podobne jak w A-Teku. Chyba nawet jest ten powrót tych gazów jeszcze mniejszy. Kopnięcie troszeczkę jest zredukowane. Szczerze mówiąc nie wiem, który bym wybrał. Oba na pewno są fajne, bo mają małą masę. No zaraz zobaczymy, jak reszta wypadnie.
Trzecim tłumikiem, który zaprezentujemy, jest model Tactinox 5,56. Również jest na gwint oczywiście 1 druga 28, kaliber 5,56. Tutaj producent również wspominał o tym, że tłumik jest w stanie zredukować gazy powracające w naszą stronę. Tłumik troszeczkę większy i znacznie cięższy od wcześniej wspomnianych obu tłumików, zarówno Thora, jak i A-tec 40-3. Zobaczymy, co jest w stanie zdziałać. Jest wykonany oczywiście w całości ze stali, rdzeń stalowy, stal nierdzewna, pokryty cerakotem. Gwinty, które są dostępne tutaj, to również jest cała gama gwintów M14, M15 aż do 1 druga 28, czy nawet 5 8 24. I tak samo występuje w dwóch konfiguracjach, jeżeli chodzi o średnicę 5,56 i 7,62. Tutaj chyba jest najlepiej zredukowany odrzut. Co do dźwięku, to jestem w słuchawkach, więc nie jestem w stanie Wam powiedzieć, no ale wy widzicie to na wykresach i słyszycie. Też bardzo fajny, aczkolwiek no, większy, więc trzeba się liczyć z tym, że gabarytowo, tak jak mówię, jest to tłumik większy i cięższy, co nam zwiększa masę broni. Ostatni testowany tłumik to również tłumik polskiej firmy. Jako jedyny tłumik jest w technologii Flow. Co za tym idzie, jest w stanie zredukować praktycznie do zera, z tego co podaje producent, gazy wylotowe, te, które wylatują w stronę strzelca. Jak widzicie, na końcu mamy dodatkowe otwory, przez które gazy wylatują do przodu. Co ciekawe, tłumik dostarczony jest wraz z urządzeniem wylotowym, takim hamulcem wylotowym, który zakręcamy na kilku podkładkach. Na niego nachodzi tłumik. Dodatkowo na tym hamulcu mamy fajny o-ring, który blokuje i uniemożliwia odkręcanie się samoczynne tłumika. Tutaj producent również mnie zapewnił o tym, że tłumik jest w stanie wytrzymać kilka magazynków puszczonych ogniem ciągłym. Jest to niewątpliwie najcięższy tłumik z nich wszystkich stestowanych tutaj. Dlaczego ważny jest ten mały o-ring, który jest tutaj zainstalowany? Ponieważ gdy strzelamy kilka strzałów jeden za drugim, bądź strzelamy serią, wibracje spowodują, albo potrafią spowodować to, że tłumik się samoczynnie poluzuje, straci osiowość, no i niestety może się uszkodzić, kula wyleci krzywo, może uszkodzić przegrody w środku. Gwinty dostępne na urządzeniu wylotowym to też praktycznie wszystkie dostępne na rynku od M14 aż po 5 8 24. Że niezależnie jaki mamy gwint, urządzenie instalujemy, a na urządzenie wylotowe zakręcamy tłumik i możemy strzelać. Dużym atutem instalacji tłumika na jakiekolwiek urządzenie wylotowe jest to, że i tak, jak wiecie, po każdym strzelaniu musimy tłumik ściągnąć, ponieważ wytwarzać tam amoniak, który jest bardzo szkodliwy dla gwintu, no i może go uszkodzić. Jeżeli zostawimy, nie daj Boże, tłumik zakręcony na lufie na dłuższy czas, no to potem może się okazać, że korona lufy jest uszkodzona i sam gwint również nie jest w najlepszym stanie. Fajna sprawa, bo nie musimy go odkręcać, nie zostaje nam czysty gwint, tylko dalej urządzenie wylotowe, no i możemy użytkować normalnie karabinu bez tłumika.
No jeżeli chodzi o niego, to z tych wszystkich czterech on zdecydowanie najbardziej zredukował odczuwalny odrzut. Tak jak mówiłem, jeżeli chodzi o te gazy powracające, no to już w ogóle nic nie czułem, szczerze mówiąc, tamte, no może troszeczkę gdzieś tam w porównaniu do strzelania bez tłumika coś tam wyczuwałem, ale to tam tak znikome. No tutaj już nie było nic. Jeżeli chodzi o wytłumianie, no wydawało mi się, że również fajnie to robi, aczkolwiek tak jak już wcześniej powiedziałem, sami usłyszycie na filmie. Okej. Wiecie co, no postrzelaliśmy z wszystkich tłumików i ciężko mi powiedzieć, który tutaj jest jakoś zdecydowanie w czymś najlepszy, bo każdy ma swoje plusy i minusy. Tak jak te dwa pierwsze, czyli A-tec 43 i Valhalla, które są malutkimi tłumikami, to nie widzę za specjalnie różnicy w wytłumianiu między tymi drugimi, czyli Tactinoxem i BK Precise. Aczkolwiek zaś tamte dwa ostatnie faktycznie znacząco redukują ten odrzut. No nie mówię, że te dwa pierwsze tego nie robią, czyli AR 40-3 i Valhalla, Thor. Też wiadomo, że to kopnięcie jest zmniejszone, aczkolwiek nie aż tak bardzo jak w przypadku tych dwóch ostatnich tłumików. No i faktycznie ten tłumik firmy BK Precise DEAF 45 działa ten flow, kompletnie nic nie czuć, jeżeli mówimy o jakichś tam gazach wylotowych. No teraz ciężko mi powiedzieć w ogóle, co będę musiał z tym karabinem robić, bo jest tak zawalony, cały zasyfiony. Oddaliśmy dzisiaj prawie 200 strzałów z tego wszystkiego. No było trochę zabawy. Co ja bym wybrał? No ciężko mi powiedzieć, jeżeli chciałbym coś lekkiego, małego, no to tak jak mówię, te dwa pierwsze, AR 40-3 albo Valhalla. Jeżeli bym chciał strzelać faktycznie z broni samoczynnej, no to poszedłbym w AR 40-3, no z racji rekomendacji producenta, że jest w stanie to wytrzymać. Aczkolwiek na Thora przemawia to, że ma redukcję gazów, no i troszeczkę chyba mniej są faktycznie odczuwalne w kierunku strzelca, jak to wszystko wylatuje. Jeżeli chcecie faktycznie coś, co mocniej wytłumia, no i nie liczycie się z większą masą, no to wybieramy te dwa ostatnie, czyli albo Tactinoxa, albo tłumik BK Precise DEAF 45. Z tych dwóch, no z tych dwóch ostatnich, jeżeli możemy tak porównać, no bo te porównamy do siebie 40-3 ATK oraz Valhalla, no to porównujmy te dwa ostatnie, które mają podobną masę i gabaryty. Znacząco według mnie lepiej wytłumiał Tactinox, aczkolwiek odrzut, no i te gazy wylotowe lepiej wychodziły na tym tłumiku BK Precise DF-ie.
Co wybierzecie? No to już sobie zobaczycie sami. Każdy z nich ma jakieś tam swoje wady i zalety, no ale ostateczny wybór pozostawiam Wam. Zapraszam też do nas na zbrojownię, gdzie zobaczycie sobie wszystkie te tłumiki. Warto sobie zainstalować tłumik, bo strzelanie jest przyjemne, jest faktycznie jest znacząco ciszej. Zapraszamy do naszej zbrojowni, Czeladź Wiejska 46. Zobaczycie nie tylko tłumiki, ale dosyć dużo broni. Zapraszam do subskrypcji, kliknięcia lajka. Dzięki za dziś.